Nowy miesiąc to czas nowych książkowych premier i nie, kochani, nie szykujemy się wcale na oddech, co to to nie, szykujemy się na kolejne bankructwo. Witamy w marcu! Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny marcowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Już na początek wybaczcie mi dzisiaj moją niestabilną, niefortunną twarz, ale sąsiad od rana, jak to wiosennie, prowadzi odwierty. I chyba tylko on jest z tych odwiertów zadowolony, no a ja, jako jedna z sąsiadek, nie do końca, no i to odbija mi się na twarzy. Ale wracając do tematu, marcowe koty za płoty, cieplejszy wiatr wieje pośród drzew, przebiśniegi pojawiają się w ogrodach, a to oznacza wysyp nowych książkowych premier. I miałam, słuchajcie, taką nadzieję, że marzec może będzie takim miesiącem przełomowym, wiecie, początek wiosny, że będzie może takim miesiącem lekkiej posuchy przedwiosennej, przed szaleństwem książkowym, no ale tu klops, niefortunnie nie. W marcu, słuchajcie, nie odkujemy się, kochani. O co to to nie, nasze portfele znowu są zagrożone, a to wszystko dlatego, że wydawcy szykują prawdziwe szaleństwo doskonałych tytułów, z których ja wybrałam aż 14. A w sumie z polskich tytułów wybrałam 12, a dzisiaj po raz pierwszy pojawia się nowy segment, w którym pokażę Wam tytuły zagraniczne, dwa wybrane przeze mnie tytuły zagraniczne, dwie marcowe premiery, bo być może niektórzy z Was również chcieliby się dowiedzieć, co się dzieje na rynku za granicą, a ja na te dwa tytuły szczególnie poluję. I już tradycyjnie, kochani, zaczynamy od wielkobukowych patronatów, które pojawią się w marcu. I raz jeszcze z całego serducha dziękuję wydawnictwom za zaufanie i za to, że zdecydowały się powierzyć swoje książki Wielkiemu Bukowi. I pierwszy wielkobukowy patronat to Buntowniczki, Niezwykłe życie Mary Wollstonecraft i Mary Shelley, autorstwa Charlotte Gordon od wydawnictwa poznańskiego, premiera 13 marca. Matka i córka, dwie zupełnie inne historie, dwa tak odmienne od siebie życiorysy i tak inspirujące opowieści. To zjawiskowa podwójna biografia matki i córki Mary Wollstonecraft i jej córki Mary Shelley, czyli autorki legendarnego już Frankensteina. I ta biografia, kochani, porwie wasze serducha, obiecuję i w tym miesiącu Wam o niej opowiem. Kolejny wielkobukowy patronat to Boska Proporcja Piotra Borlika, premiera 12 marca od wydawnictwa Pruszyński i Spółka. Jest to, słuchajcie, pierwszy tom krwawej, wciągającej trylogii kryminalnej, która pochłonie Was całkowicie. I powiem Wam szczerze, że ten tytuł zadziałał na mnie podwójnie. Ja już, słuchajcie, jestem po lekturze i nie mogę się doczekać, kiedy Wam o nim opowiem. A zadziałał na mnie podwójnie dlatego, że Piotr Borlik to jest w ogóle mój rocznik, 86, tak jak ja urodził się w Bydgoszczy. A najlepsze jest to, że fabuła tej powieści dzieje się na ulicach Trójmiasta. To jest świetna rzecz, mocna rzecz i bardzo dobry nowy głos w polskim kryminale, a my, jak dobrze wiemy, Polska kryminałem stoi. Nic Wam więcej o tym kryminale nie powiem, bo wiadomo, morderstwo, śledztwo, będzie ciekawie, ale zaczyna się takimi słowami.
Matka to skarb, a miejsce skarbu jest głęboko pod ziemią. No nie mówcie, że to nie jest genialne. Kolejny wielkobukowy patronat to Kiedyś cię odnajdę Małgorzaty Rogali, premiera 13 marca od wydawnictwa Skarpa Warszawska. Team Pocisk, dlatego że Małgorzata Rogala należy właśnie do Team Pocisku, do którego należał również Grzegorz Kalinowski, którego pamiętamy z kryminału Gra w oczko. Daje prawdziwego kryminalnego czadu i tym razem mamy powieść poruszającą z kobiecym sznytem. To historia gwałtu, historia śledztwa, historia kobiecej udręki i historia zemsty. I wreszcie mój ostatni patronat tego miesiąca, czyli Ostatni snajper Kevina Lacza, premiera 28 marca od wydawnictwa Bellona. Kevin Lacz, snajper elitarnej jednostki Navy SEALs, pokazuje codzienność, codzienność wojny, codzienność walki, codzienność braterstwa tej elitarnej, niezwykłej jednostki. A teraz przed Wami kolejne intrygujące tytuły tego miesiąca. I pierwszym z nich jest Kołysanka z Auschwitz Mario Escobara, premiera 13 marca od wydawnictwa Kobiecego. I to, słuchajcie, jest powieść oparta o prawdziwe wydarzenia, inspirowana prawdziwym życiem, dziejami Niemki, która wyszła za mąż za Roma i w czasie II wojny światowej musiała zostać skazana również na Auschwitz, dlatego że nie wyparła się swoich dzieci, nie wyparła się swojego męża i to jest właśnie jej historia. Zapowiada się poruszająca opowieść o macierzyństwie, o potwornościach II wojny światowej i o tym, że nie oszczędziła ona nikogo. Kolejny tytuł to Tajemnica Sary H. Pauliny Wróbel od wydawnictwa Lira, premiera 6 marca. I tutaj, słuchajcie, zapowiada się dziwaczna, pełna humoru, taka intrygująca i naprawdę zaskakująca powieść obyczajowa. I słuchajcie, bohaterką będzie tutaj kobieta, która ma wypadek samochodowy. No i brzmi to oczywiście tragicznie, ale ona, słuchajcie, budzi się w nowym ciele, młodszym ciele. Jest inną zupełnie osobą, w takim sensie, że pozostaje sobą, ale w innym ciele. No a że ona była taką wyblakłą gwiazdą wcześniej, no to teraz znowu zaczyna działać i ma jakby następną szansę. Kolejny tytuł to Tysiąc idealnych nut C.G. Andrews, premiera 13 marca od wydawnictwa Zielona Sowa. I jest to lektura idealna do klubu marudnych zaczytanych ciotek, to jest historia przemocy, to jest też historia nadziei, historia zniszczonej rodziny, patologii, ale także siły muzyki. I jak już się mogę domyślić, to niby będzie historia młodzieżowa, ale na tyle uniwersalna z pewnością, że starsi czytelnicy również znajdą tutaj coś dla siebie wartościowego. A teraz Córka zegarmistrza Kate Morton, premiera 13 marca od wydawnictwa Albatros. I słuchajcie, zapowiada się jedna z najpiękniejszych, najbardziej fascynujących, najbardziej wciągających opowieści, która czuję, że wciągnie nas wszystkich na długie wiosenne wieczory. To będzie opowieść o zbrodni, o tajemnicy i o kobiecym przeznaczeniu. A wszystko dzieje się, słuchajcie, na dwóch płaszczyznach czasowych, w połowie XIX wieku mniej więcej, bo to jest 1862 rok, I 150 lat później, czyli teraz współcześnie. Ja już czuję, że to będzie prawdziwie fascynująca lektura. A teraz Dusza granicy Matteo Righetto, premiera 11 marca od wydawnictwa Smak Słowa. I jest to, słuchajcie, rodzinna saga, której akcja rozgrywa się w Nevadzie, ale nie amerykańskiej Nevadzie, nie tam na pustyni, tylko na włoskiej Nevadzie. To miejsce położone nad doliną rzeki Brenty w regionie, północnym regionie Wenecji, tak mi się wydaje z tego, co zrozumiałam w opisie. A sama powieść to historia rodziny przemytników tytoniu, która dzieje się pod koniec XIX wieku właśnie na włoskiej prowincji. No moim zdaniem, słuchajcie, zapowiada się wybornie, bo to będzie rodzinna, porządna saga z takim pazurem. A teraz Mars Room, Rachel Kushner, premiera 13 marca od wydawnictwa WAB. I powiem Wam szczerze, że nie wiem jeszcze, co myśleć o tej powieści, dlatego że ja te kilka lat temu czytałam inną powieść Rachel Kushner, nieprzetłumaczoną jeszcze na polski, czyli The Flame Throwers. I ona, słuchajcie, nie zrobiła na mnie aż takiego wielkiego wrażenia jak w Stanach Zjednoczonych. No chociaż no miała coś tam w sobie, bo niby ją pamiętam, ale no nie na tyle, żeby się nią zachwycać. Ale mimo tego daję jeszcze jedną szansę Rachel Kushner i być może tym razem akurat między nami zaiskrzy. A myślę, słuchajcie, że zaiskrzy dlatego, że to jest opowieść o kobiecym więzieniu i o kobietach, które są skazane na dożywocie. I tym razem będzie to właśnie historia kobiet, które są tak wyrzucone na margines społeczeństwa, których historia to, gdzie są teraz, czyli więzienie, to jest jedynie zakończenie ich historii, a całość była już wcześniej. Jestem ogromnie ciekawa. O chłopcu, który rysował potwory Keitha Donohue, premiera 14 marca od wydawnictwa Pruszyński i Spółka. Czy to będzie horror, czy to będzie powieść grozy, czy to będzie opowieść, przygnębiająca opowieść o straumatyzowanym chłopcu? Nie mam, słuchajcie, pojęcia, ale brzmi fenomenalnie i brzmi nieco strasznie. A wszystko dlatego, że to jest, słuchajcie, historia chłopca, która dzieje się w Maine, to po pierwsze. To jest stan Stephena Kinga, tam po prostu można zniknąć za pierwszym lepszym drzewem i już nigdy więcej nie wrócić. No ale tak, to jest historia, która dzieje się w Maine. Chłopca, który pewnego dnia tonie. Po prostu ma spotkanie ze śmiercią i wychodzi z tego, co prawda, zwycięsko, ale od tego momentu rysuje różne potwory, morskie potwory i one, słuchajcie, ożywają i sieją terror w okolicy. No właśnie, jestem ciekawa, czy to jest jedynie taki psychologiczny zabieg, czy to się wszystko dzieje naprawdę, czy to jest horror, czy właśnie powieść psychologiczna? No jestem bardzo, bardzo ciekawa. Umorzenie Remigiusza Mroza, premiera 13 marca od wydawnictwa Czwarta Strona. Kochani, to już jest 9. tom z Chyłką i Zordonem. 9. tom z duetem, który urzekł już nie tylko czytelników, ale urzeka teraz też w serialu przecież widzów. No jestem bardzo ciekawa. Ja nie chcę Wam niczego tutaj spoilerować, dlatego że no nie wiem, na jakim wy tom jesteście, czy w ogóle czytacie tę serię. Ja utknęłam po zaginięciu, jeszcze nie ruszyłam dalej, a chciałabym ruszyć, teraz mnie trochę przytłacza te 7 tomów, które mi zostało, pewnie, no nie wiem. <laughs> No nie wiem, trochę jest to przytłaczające, że jest tych tomów aż tyle, ale dawajcie mi znać, czy wy czytacie właśnie serię z Kasacją, z Chyłką, z Zordonem, czy nie czytacie. No. A teraz właśnie tak jak zapowiadałam coś nowego, czyli dwie premiery zagraniczne. Dlatego, że nie wiem, ale może część z Was na przykład jest tym tematem zainteresowana, może Wy też czytacie na przykład po angielsku i chcielibyście się dowiedzieć, co też świeżego, nowego zachodzi właśnie za granicą. Może Wy też będziecie polować na te tytuły, a może zaintryguje Was samo nazwisko. I tym razem wybrałam dwie premiery zagraniczne i pierwszą z nich jest The River Petera Hellera i premiera 5 marca. I to jest, słuchajcie, nowa książka autora Gwiazdozbioru Psa. To jest jego jedyny tytuł przetłumaczony na język polski. To jest mój bardzo duży book. To jest jedna z najpiękniejszych, najbardziej wzruszających opowieści z elementami postapokalipsy. I on jest również autorem thrillera The Painter. Obie recenzje tych książek znajdziecie na blogu Wielkiego Buka, dlatego że pisałam o nich przed laty. Kochani, nie wiem, jak Wam to powiedzieć, dlatego że ten <laughs> autor to jest jakby, między nami zaiskrzyło od pierwszego spotkania właśnie przy Gwiazdozbiorze Psa. I no ja pozostaję pod takim nieustającym urokiem jego prozy. On na co dzień nie zajmuje się pisaniem, dlatego trochę trzeba czekać na jego nowe powieści, ale no ja uważam, że po prostu naprawdę warto. Jego najnowsza powieść The River, czyli Rzeka, to jest historia dwóch przyjaciół, którzy wyruszają na spływ kajakowy po to, żeby się przekonać, że no nie będzie to takie proste, ich przyjaźń zostanie wystawiona na próbę, no i na wiele niebezpieczeństw. I ja od razu myślę o filmie Deliverance, czyli o Jezu, Uwolnienie. Po polsku brzmi ten tytuł Uwolnienie. To jest kultowy film, kto oglądał, ten wie, że jest również traumatyczny i na długo zostaje w głowie. Ja od razu o tym pomyślałam. Ja już, słuchajcie, zamówiłam sobie dzisiaj właśnie The River i nie mogę się jej doczekać. A drugi tytuł to Gingerbread Helen Oeyeyemi, premiera również 5 marca. Jakaś książka Helen Oeyeyemi chyba była przetłumaczona na język polski, nie jestem teraz pewna, ale ja kilka lat temu czytałam jej Boy Snow Bird i również przepadłam w jej prozie, dlatego że słuchajcie, Helen Oeyeyemi jest specjalistką od wtłaczania motywów baśniowych, klasycznych, we współczesną prozę. I ona robi to w zjawiskowy sposób. Boy Snow Bird mieszał w sobie właśnie elementy Królewny Śnieżki, również Śpiącej Królewny, Pięknej i Bestii, ale to nie jest tak, że my te elementy widzimy na pierwszy rzut oka. One po prostu tworzą w jakiś sposób bohaterów współczesnych jej historii. I jak sama nazwa wskazuje, Gingerbread będzie wykorzystywał motyw piernika. <laughs> Motyw piernika, który tak bardzo kusi dzieci w baśniach właśnie, jak chociażby Jasia i Małgosię skusił do domku czarownicy. I ona ten motyw w jakiś sposób znowu wplecie, tym razem będzie to historia rodzinna o poszukiwaniu własnej tożsamości, o poszukiwaniu Korzeni i ja już czuję, że również zapowiada się piękna lektura i również, słuchajcie, zamówiłam sobie ten tytuł dzisiaj i będę go czytać. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o prozie Helen Oeyeyemi czy Petera Hellera, to właśnie zapraszam Was na bloga Wielkiego Buka, dlatego że tam pisałam o ich książkach jeszcze zanim pojawił się kanał, więc już te kilka lat temu. I może tam dowiecie się czegoś, co Was zaintryguje, co Was zaciekawi, no i będziecie chcieli te książki przeczytać po prostu. Za nami, kochani, 14 nowych książek, które nadchodzą z impetem. 14 nowych książek, które aż chce się pożreć po prostu z miejsca i nie można się ich doczekać. Przynajmniej ja ich nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że Wy również tutaj znaleźliście coś dla siebie. Coś Was zaintrygowało, coś Was zafascynowało, dawajcie mi znać. I jeżeli Wy na jakiś tytuł czekacie marcowy, to również go podrzucajcie, będę ciekawa, żeby go sprawdzić i może ja również się dołączę do oczekiwanych. Co jeszcze, kochani? A, wszystkie te tytuły znajdziecie również na blogu Wielkiego Buka we wpisie. Tam macie jeszcze fragmenty od wydawców, żeby sobie właśnie poczytać więcej o fabułach, dlatego że ja nie chcę tych fabuł zdradzać. A kto chce, zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jesteście tutaj nowi, to może się skusicie na recenzję serialu Chyłka, którą przygotowałam razem z moim narzeczonym. Była to recenzja dwóch pierwszych odcinków, znajdziecie ją tutaj. A jeśli jesteście nowi, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się, rozsiądźcie i może skusicie się na subskrypcję. Zapraszam, wystarczy, że najdziecie tutaj na logo i klikniecie przycisk subskrybuj. Do zobaczenia!